Eureka. Audycja popularno-naukowa.
Krzysztof Michalski, dobry wieczór. Dziś w Eurece kolejny program z cyklu Ludzie Nauki. Międzynarodowe Agendy Badawcze to jeden z najważniejszych programów Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej, którego celem jest stworzenie w naszym kraju renomowanych ośrodków, w których znakomici naukowcy z Polski, z zagranicy prowadziliby badania i realizowali projekty na najwyższym światowym poziomie. A jednym z tych ważnych projektów jest ReMedy, czyli mechanizmy regeneracyjne na rzecz zdrowia, który realizowany jest w Międzynarodowym Instytucie Mechanizmów i Maszyn Molekularnych Polskiej Akademii Nauk I M O L P A N. Już za chwilę moim gościem będzie wybitna polska badaczka, pani profesor Agnieszka Chacińska, dyrektor tego instytutu i współautorka projektu, z którą porozmawiam o tym, jak można wiedzę o stresie, na który narażone są nasze komórki, wykorzystać do opracowania nowych leków i strategii zapobiegania i zwalczania chorób neurodegeneracyjnych i nowotworowych.
Audycja Ludzie Nauki powstała we współpracy z Fundacją na Rzecz Nauki Polskiej.
A w studiu pani profesor Agnieszka Chacińska, która przez wiele lat prowadziła badania w Szwajcarii i w Niemczech, po powrocie do Polski związana z Międzynarodowym Instytutem Biologii Molekularnej i Komórkowej w Warszawie, współautorka projektu ReMedy finansowanego w ramach programu Międzynarodowe Agendy Badawcze, obecnie dyrektor Międzynarodowego Instytutu Mechanizmów i Maszyn Molekularnych Polskiej Akademii Nauk I M O L P A N. Dobry wieczór, witam serdecznie panią profesor. Zgadza się wszystko?
Dobry wieczór, panie redaktorze. Zgadza się jak najbardziej. Rzeczywiście <laughs> nazwa naszego instytutu jest dosyć trudna.
I dlatego w międzynarodowym obiegu po prostu I M O L państwo się nazywają, tak?
Tak, tak. Używamy nazwy I M O L i taką nazwę chciałabym przekazać publiczności.
No dobrze, ale pani profesor, to porozmawiajmy teraz o tym bardzo ciekawym i myślę ważnym państwa projekcie ReMedy, czyli mechanizmy regeneracyjne na rzecz zdrowia. Po angielsku remedy to lekarstwo. Rozumiem, że to zamierzona gra słów, prawda? Będą się państwo zajmować lekarstwem. Lekarstwem na co? Na jakie choroby? Słowem, jaki jest cel tego projektu?
No właśnie, czy będziemy się zajmować lekarstwem? Myślę, że, że w dłuższej perspektywie na pewno tak, ale w tej krótszej perspektywie y, chcieliśmy użyć y, Właśnie tę grę słów, żeby pokazać, że tak naprawdę to, co nas interesuje w, w ramach agendy badawczej finansowanej przez Fundację na Rzecz Nauki Polskiej, czyli właśnie ReMedy, to są mechanizmy na poziomie molekularnym. Ja tu od razu wyjaśnię.
Czyli to, co się dzieje w komórkach naszego organizmu, tak?
Tak, dokładnie. Dokładnie. Od razu wyjaśnię, że wszyscy naukowcy zaangażowani w ten projekt to są badacze z dziedziny biologii molekularnej, biochemii, czasami chemii, czasami nauk teoretycznych, ale nasze zainteresowania skupiają się na poznaniu i na zrozumieniu mechanizmów molekularnych, które rządzą procesami w komórkach żywych, czyli w tych komórkach, które na przykład budują nasze ciało.
No właśnie, szczególnie zajęły się panie, bo współautorem tego projektu jest pani profesor Magda Konarska, która powiedzmy przez prawie trzydzieści lat pracowała w Stanach Zjednoczonych, w M I T, później na Uniwersytecie Rockefellera. Zajęły się panie stresem komórkowym. I teraz proszę powiedzieć, bo to, że my ludzie żyjemy w stresie psychologicznym, to jest oczywiście nasza cywilizacja, relacje między nami powodują ten stres, ale co stresuje komórki, z których zbudowany jest nasz organizm?
Tak, stres to jest, to jest bardzo szerokie pojęcie i tutaj właśnie jest ten element psychologiczny, który pewnie wszyscy dobrze znamy z życia potocznego, ale też musimy pamiętać o stresie środowiskowym, o, nie wiem, pojawiających się chemicznych zanieczyszczeniach środowiska.
Oj tak. Mhm.
Natomiast my w naszym projekcie chciałybyśmy na ten stres spojrzeć jeszcze szerzej. Stres wywołany również przez patologie, przez choroby, czy choroby genetyczne, przez starzenie się.
Mhm. Ale przez starzenie się na przykład też, tak?
Wszędzie tam, gdzie dochodzi do zaburzenia równowagi procesów i znowu te procesy, które nas interesują, to są te procesy molekularne, odbywające się reakcje biochemiczne i procesy molekularne w komórce.
Mhm.
Jeżeli zachodzi do zaburzenia tych procesów i ten stan równowagi, molekularny stan równowagi komórki zostaje zaburzony, wtedy mamy do czynienia do, ze stresem.
Mhm.
I ten stres jest interesujący sam w sobie, ale naprawdę dużo bardziej interesujący z naszej perspektywy jest poznanie odpowiedzi na ten stres i to, jak komórka się adoptuje do takiego stresu i jakie mechanizmy plastyczności, czy jaki, jaki bufor zachowań, czy potrafi się przystosować, czy właściwie już się poddaje i w tym momencie niewielki stosunkowo stres wywołany dopiero zainicjowanym procesem patologicznym robi się coraz większy, ponieważ komórka nie jest w stanie sobie z tym poradzić.
Aha. Czyli czy potrafi przystosować się do tych złych warunków, czy nie, prawda?
Naj...
Nie jest w stanie walczyć.
Nie jest w stanie walczyć, nie jest w stanie, nie jest w stanie uruchomić czy włączyć takich mechanizmów, które znowu wprowadzą pewien stan równowagi.
Mhm.
Czyli mamy do czynienia, ten stan równowagi jest bardzo istotny, on może być modyfikowany pod wpływem tych zewnętrznych czynników czy wewnętrznych czynników, takich jak na przykład zmiany genetyczne.
Ale jeżeli komórka nie osiąga właściwego stanu równowagi, to wtedy naprawdę wchodzi w, już w proces patologiczny.
No tak. I to się przekłada na stan funkcjonowania tkanek, narządów i po prostu może powodować chorobę, prawda?
I tak, tak, na nasze zdrowie. Oczywiście to po- będzie powodować choroby, jeżeli to się zdarzy w wielu naszych komórkach. I jeszcze raz, jeżeli spojrzymy, spojrzymy sobie na stan równowagi, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre określenie, bo możemy sobie wyobrazić właśnie wahadło, czyli w momencie, kiedy pewne procesy komórkowe związane z sytuacjami takimi jak starzenie się, czy sytuacjami degeneracyjnymi powiązanymi z wiekiem, na przykład neurodegenerację.
Mhm. Tak.
I w momencie, kiedy tego typu procesy się dzieją w komórce i komórka przestaje mieć możliwość radzenia sobie z nimi, to mamy właśnie do czynienia z typowymi chorobami degeneracyjnymi, takimi jak na przykład Alzheimer, czyli klasyczna choroba neurodegeneracyjna.
Choroba neurodegeneracyjna.
Z kolei w drugim przypadku, jeżeli zbyt mocno komórka sobie odpowie na pewne zmiany przez rozregulowanie tych mechanizmów zabezpieczających i wtedy nacisk kładzie na bardzo silne mechanizmy regeneracyjne, niekontrolowalne mechanizmy regeneracyjne, to wtedy mamy do czynienia z nowotworami.
Nowotwory?
Dokładnie.
Pani profesor, ja może przypomnę, że w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy wróciła pani z Freiburga, rozmawialiśmy wtedy, dostała pani również prestiżowy grant Wellcome. Rozmawialiśmy o tym, czym się pani zajmuje, bo pani zajmuje się uszkodzeniami mitochondriów, czyli przypomnijmy, upraszczając, to takie elektrownie każdej komórki. No a pani profesor Magda Konarska, współautorka tego projektu, zajmuje się z kolei M R N A, czyli takim tłumaczem, nośnikiem kodu genetycznego, którego cząsteczki pełnią w komórce taką rolę, no powiedziałbym, wzorców do produkcji nowych białek. Proszę powiedzieć, jakie były państwa plany związane właśnie z tymi dwoma obszarami wiedzy, a więc mitochondria i M R N A. Co udało się osiągnąć w ciągu tych, no, pięciu lat? Ale to nie było tak, że panie zaczynały, bo przecież każda z pani miała już ogromne osiągnięcia.
Tak. Tak. Oczywiście w przypadku moich zainteresowań mitochondriami to rzeczywiście jest bardzo długoterminowa wizja na moje badania, długoletnie zainteresowanie tym przedziałem komórkowym, tym procesem. Tak jak tutaj pan redaktor zauważył, to są elektrownie komórkowe, których rolą jest produkcja, czy tak naprawdę konwersja energii.
Tak. Energii, tak.
I żeby wykonywać tę swoją rolę prawidłowo, one muszą zostać prawidłowo zbudowane i budują je białka.
One mają też swoje geny, powiedzmy.
One mają swoje geny i na podstawie tych genów produkowane są białka mitochondrialne, ale jest ich zaledwie kilka, to jest jeden procent całego proteomu mitochondrialnego. Przez proteom tutaj padło trudne słowo, ale ja je od razu wytłumaczę.
No właśnie.
To jest cały zestaw białek, który jest transportowany który jest w mitochondriach i zapewnia, że mogą one funkcjonować tak, jak powinny funkcjonować właśnie te elektrownie komórkowe.
No a powiedzmy, życie jest formą istnienia białka, żeby tak podsumować, jak ważne są te procesy.
Tak, tak, tak. Życie jest formą, bardzo są, są bardzo, to są główni wykonawcy białka, to są główni wykonawcy właściwie wszystkich procesów w naszym organizmie, w naszych komórkach. I teraz, żeby mitochondria funkcjonowały, potrzebne jest ponad tysiąc białek i tylko jeden procent jest kodowane właśnie, jest syntetyzowane na miejscu w mitochondriach. dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli zdecydowana większość, jest syntetyzowana na zewnątrz i musi do tych mitochondriów zostać przetransportowana. I w trakcie mojego pobytu we Freiburgu byłam bardzo zainteresowana procesem transportu białek do mitochondriów. W momencie, kiedy przyjechałam do Polski, uświadomiłam sobie, że te mechanizmy już naprawdę są znane, choć nie na poziomie strukturalnym, nie, nie aż na takim e, poziomie rozdzielczości zrozumienia, jakbyśmy sobie życzyli, niemniej jednak są znane. Natomiast to, o, o czego naprawdę nie wiemy, to jest to, co się dzieje z tymi białkami, które powinny wejść do mitochondriów, ale z różnych powodów nie wchodzą.
Mhm.
Bo na przykład y, gdzieś są jakieś spadki energetyczne i proces transportu białek do mitochondriów zachodzi gorzej, bo bądź jest jakaś inna patologiczna sytuacja w komórce i ten proces zwalnia.
Mhm.
I okazało się, że rzeczywiście odkryliśmy tutaj bardzo ciekawe zjawisko odpowiedzi komórki na ten zwolniony transport białek do mitochondriów. Ta odpowiedź dotyczy innych części komórki niż mitochondria. Czyli tak naprawdę to jest też rodzaj komunikacji między mitochondriami a resztą komórki.
A resztą komórki.
Dokładnie. I to były pierwsze takie obserwacje i były opublikowane w latach dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące siedemnastym.
No to powiedzmy, w bardzo prestiżowych pismach. Ja oczywiście śledziłem Nature, P N A S, czyli pismo Amerykańskiej Akademii Nauk, Nature Communications.
Tak. Tak.
To rzeczywiście prestiżowe pisma, prawda?
Tak, bardzo, bardzo prestiżowe. Wydaje mi się, że nasze prace też zostały zauważone przez środowisko naukowe, międzynarodowe. I, i to one stanowiły koncepcyjną podstawę dużej części projektu i, i części mitochondrialnej, czyli tym, co ja się zajmuję.
Mhm.
W, w, rozmowy z, tak, tak.
A część druga, profesor Konarskiej?
Rozmowy z profesorą Konarską też były bardzo ciekawe, bo doszłyśmy do wniosku, że właściwie tego typu koncepcje, tak, tak,
Przypomnijmy, informacyjny kwas rybonukleinowy, ten, ten tłumacz z kodu genetycznego na, na białka, tak jest.
Na, biał, na białka. No więc właśnie tutaj pani profesor Konarska interesuje się już od, od dawna procesem splicingu, czyli tak naprawdę składania, dojrzewania tych cząsteczek M R N A, czyli tych cząsteczek przekaźnikowych, informacyjnych. I, I ten proces również jest bardzo regulowany w komórkach i odpowiada, tu jest, tu jest Niesamowita, niesamowicie skomplikowana maszyneria, która pracuje, aby, aby to R N A wyglądało na koniec, wyglądało i działało tak jak należy.
Tak.
Było dojrzałe do tego, żeby mogło tworzyć dobrą matrycę do syntezy białka.
Mhm. No tak.
Natomiast naprawdę wymaga skomplikowanej maszynerii i też plastyczności tej maszynerii w odpowiedzi na, na zmieniające się warunki.
Z, z... To są fascynujące badania, ale to pytanie też muszę zadać. Czy ta wiedza, którą Państwo zdobywają, jak Pani sądzi, umożliwi w przyszłości naprawę tych procesów właśnie wewnątrzkomórkowych i leczenia, może nawet, nie wiem, zapobieganie chorobom neurodegeneracyjnym i nowotworom? Gdzie?
Tak, panie redaktorze, to jest wymaganie bardzo ambitne, natomiast problem jest rzeczywiście, jest bardzo poważny. Choroby neurodegeneracyjne dotyczą bardzo wielu ludzi i y, <clears throat> coraz więcej, nasze, tak, tak, nasze społeczeństwo się starzeje i wzrasta, bardzo wzrasta liczba osób, którym przewidujemy, że, że będzie miała różne choroby neurodegeneracyjne.
Coraz więcej osób starszych i w związku z tym coraz więcej tych chorób, prawda? To samo z nowotworami, prawda? To też choroby starości.
Podobnie, przy czym jest jedna różnica, jednak dosyć zasadnicza między nowotworami a chorobami neurodegeneracyjnymi. Większość nowotworów już należy traktować jako choroby przewlekłe, które są przynajmniej częściowo wyleczalne.
Tak, można leczyć, są terapie.
I wraz z zapobieganiem tu robi się naprawdę sytuacja dużo bardziej pozytywna, optymistyczna. W przypadku neurodegeneracji, takich jak choroba Alzheimera czy inne choroby neurodegeneracyjne, tak, Parkinsona i bardzo wiele innych neurodegeneracji, niestety nie mamy na to żadnego leku.
Huntingtona, Parkinsona, prawda? Tak.
Pojawiają się co moment jakieś jaskółki z nadzieją, natomiast jeżeli spojrzymy na to twardo, nie ma jeszcze niczego, co by naprawdę zapobiegało bądź leczyło takie choroby. Czyli zrozumienie, wniesienie wiedzy podstawowej w te procesy jest bardzo ważne.
Tak.
I teraz tak, tak.
Trzeba to poznać, te mechanizmy, żeby dopiero skonstruować, zaproponować jakąś terapię, prawda?
Dokładnie. I wydaje nam się, a konkretnie naukowcom w mojej grupie konkretnie badawczej, czyli tej zajmującej się tą relacją defekty mitochondriów a stan komórki, że nasze badania mają bezpośrednie właściwie zastosowanie do zrozumienia procesów neurodegeneracyjnych. W obu przypadkach homeostaza białek, czyli znowu stan równowagi, stan równowagi białek komórkowych, to jest coś, co jest zawsze prawie naruszone w neurodegeneracji.
Stan równowagi.
Podobnie mitochondria. I nasze badania, zresztą zrobione w ramach tego wielkiego programu ReMedy, nasze badania pozwoliły sprecyzować to połączenie przyczynowo-skutkowe połączenie między mitochondriami a zaburzeniem stanu równowagi białek w komórce.
Świetnie.
Więc wydaje nam się, że te nasze odkrycia, które pokazują, że jeżeli mamy defekty mitochondrialne, to te defekty mitochondrialne z różnych powodów, również tego, że Nasz organizm zaczyna się starzeć, one zaczynają powodować, czy powiedzmy rozkręcać pozytywną spiralę dotyczącą defektów białek w komórce. I mamy obronne mechanizmy, bardzo ciekawe, które również charakteryzujemy i odkryliśmy ich kilka.
Które też trzeba poznać, prawda?
Tak, i też odkryliśmy kilka, na ten temat są nasze ostatnie prace. Te mechanizmy mogą posłużyć do tego, że jeżeli będą odwłączone odpowiednio wcześniej, to będą mogły zminimalizować skutki tej nakręcającej się spirali defektywnych mitochondriów i homeostazy białkowej w komórce.
Mhm. No tak, ale ja rozumiem, że zrozumienie tych mechanizmów to jest konieczny element, z tym, że skonstruowanie już dzięki temu leków to jednak sprawa dość odległa, pani profesor, niestety.
To jest sprawa bardzo odległa, musimy o tym pamiętać w biologii, biologii molekularnej, badaniach biomedycznych, od odkrycia do, przy naprawdę bardzo dużym łucie szczęścia, jeżeli się chce zaproponować terapię, to średnio mija piętnaście dwadzieścia lat.
Tak, tak, badania kliniczne pierwszej, drugiej, trzeciej fazy. Pani profesor, to są...
Tak, do czego ja bym, tu ja bym chciała wrócić, chciała wrócić jeszcze na moment, jak ważna, ważne są inwestycje w te badania związane z neurodegeneracją i na zupełnie inne podejście niż do tej pory stosowane, bo te do tej pory stosowane nie zdały egzaminu, nie dały nam niczego. Więc naprawdę chyba potrzebny jest zmasowany wysiłek wielu laboratoriów na całym świecie, aby poszukać metody terapii bądź skutecznej metody zapobiegania. Wysiłek podobny do tego, który się na przykład zdarzył w przypadku pandemii COVID.
Pani profesor, o jeszcze jedno chciałem zapytać, bo pięć lat temu, gdy zaczynali państwo realizację tego projektu, mówiła pani, że będzie on realizowany we współpracy z zagranicznym ośrodkiem. To miał być Uniwersytet Medyczny w Getyndze, o bardzo uznanej renomie. Czy tak się rzeczywiście stało? No i, i co daje ta współpraca? No bo agendy są międzynarodowe, czyli ja rozumiem, że państwo nie mieli specjalnie wyjścia.
Tak. Tak, to znaczy bardzo fajnie jest oprzeć się na, na takich instytucjach, na wzorcach. I to jest, to jest bardzo...
No tam profesor Peter Relling, prawda? Z tego co pamiętam, wybitna postać.
Tak, to jest, to jest, tak, to jest bardzo, bardzo, natomiast jeśli chodzi o instytut, właśnie tutaj wymienił pan redaktor jednego z dwóch głównych przedstawicieli tego uniwersytetu, czyli Uniwersyte-, Uniwersyteckiego Centrum Medycznego, którzy są członkami naszej rady. I tu bardzo ważna rzecz, i tam biorą bardzo aktywny udział w pomocy w organizacji właśnie tej jednostki ReMedy.
Tak.
Rada jest zupełnie kluczowa, czyli Centrum Medyczne Uniwersytetu w Getyndze daje nam wzorce, ale też właśnie wysyła tych dwóch swoich reprezentantów do Rady po to, aby te wzorce pomóc nam wdrażać.
Mhm.
I tu pada następne kluczowe słowo, Międzynarodowy Komitet Doradczy. Jego przewodniczącym jest laureat Nobla profesor Philip Sharp. I składa on się z bardzo wielu znamienitych naukowców. I teraz rola tego Centrum Medycznego w Getyndze, jak również jego reprezentantów oraz całej Rady jest doradcza, I to, gdzie oni mają ten kluczowy głos, to jest właśnie wybór nowych kierowników grup, nowej tematyki badawczej, nowych kierowników grup, którzy wpasu-, pa-, wpasowują się generalnie w tematykę ReMedy, ale proponują swoje własne projekty.
Temat.
Tak.
No i są, bo zajrzałem, na razie na Państwa stronie jest siedem takich zespołów badawczych, prawda, na stronie Instytutu.
Tak. Tak.
Dwa, no to omówiliśmy, to jest zespół pani i pani profesor Konarskiej, no ale znalazłem zespół pani doktor Anny Marusiak, zajmuje się onkosygnalizacją.
Mhm.
Jest też zespół wirusologii strukturalnej doktora Piotra Gerlacha, ale jest też laboratorium lipidów, chronobiologii Abdel Halima Aziego. To widzę, że bardzo szeroka jednak tematyka państwa badań.
Tak, wydaje nam się, że to, co nas wszystkich łączy, to jest właśnie ta próba zrozumienia stresu i, i adaptacji komórek do tego stresu. Natomiast widzimy, że mamy tutaj i wirusy, i to jest trochę wzbogacenie naszej agendy o, o, te, o ten...
No tak, ale są i komórki macierzyste, doktor Maciej Cieśla, prawda?
Są komórki ma-, ma-, macierzyste dokładnie, ale tu...
Doktor Karolina Szczepanowska, metaboliczna kontrola jakości, żebyśmy wszystkich wybitnych, ale młodych, ale wybitnych badaczy wymienili.
Tak, tak. To są wybitni badacze, bo oni wzięli udział w konkursie. Rada Naukowa przysłuchiwała się ich wykładom, analizowała ich osiągnięcia, analizowała ich projekty badawcze na przyszłość, plany na przyszłość.
To wszystko młodzi ludzie, ale już z doświadczeniem międzynarodowym, jak wchodziłem w ich bio.
Dokładnie. Tak, to jest, to jest bardzo ważne, że kierownik ma od, no, olbrzymią odpowiedzialność nadaną mu w związku z tą funkcją, ale też, ale też jest, ma bardzo dużą wolność, ma, na, ma dużą wolność naukową.
Ale może starać się też o granty, prawda? Tak.
To jest bardzo ważne, żeby dać wybitnym, młodym uczonym szansę naprawdę nieskrępowanego rozwoju i wolności, równocześnie właśnie z tym poczuciem odpowiedzialności.
Wolność.
Odpowiedzialności za swoje projekty badawcze, za finansowanie i przede wszystkim za utworzenie i kierowanie grupą młodszych naukowców.
Zespoły. Pani profesor, i właściwie tak moglibyśmy skończyć, ale wobec tego, czego mogę pani życzyć na zakończenie?
Aby te zasady, które wdrożyliśmy w tej chwili, się utrzymały i wręcz rozwijały. To mi się wydaje, ten proces rozwoju i widzenia potrzeby tego rozwoju jest bardzo ważny i my byśmy chcieli nie stracić tej perspektywy z oczu.
No tak, i marzyć, bo także w nauce warto marzyć, czyli stawiać sobie, czasami wydawałoby się nierealne cele, prawda?
Wysokie poprzeczki, tak.
Pani profesor, to oczywiście tego pani życzę. Gościem programu Ludzie Nauki była dziś wybitna polska badaczka, pani profesor Agnieszka Chacińska, współautorka projektu ReMedy, czyli Mechanizmy regeneracyjne na rzecz zdrowia, realizowanego dzięki programowi Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej Międzynarodowe Agendy Badawcze. Pani profesor jest dyrektorem Międzynarodowego Instytutu Mechanizmów i Maszyn Molekularnych Polskiej Akademii Nauk.
I M O L P A N, w którym prowadzone są między innymi badania, które umożliwią zrozumienie mechanizmu stresu komórkowego i wykorzystanie tej wiedzy do walki z chorobami neurodegeneracyjnymi i nowotworowymi. Jeszcze raz bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Audycja Ludzie Nauki powstała we współpracy z Fundacją na Rzecz Nauki Polskiej.
Następny program z cyklu Ludzie Nauki za miesiąc. Krzysztof Michalski. Do usłyszenia.
Polskie Radio. Program pierwszy. Jedynka.